Cześć, Alina tu. Stoję przed tłustą pastelą, oil pastel. Pokażę Ci pudełko. To jest właśnie ten rodzaj farb, kred, które się nazywają właśnie tłusta pastela. Jest to technika rysowania albo technika malowania. Dzisiaj na kursie robiłam właśnie ten rysunek, który może być obrazem dokończonym. On nie jest dokończony, tutaj jeszcze nie dokończyłam, ale ja Ci chcę pokazać właśnie, jak to wspaniale wygląda. Tutaj <laughs> stoję obok i nie mam miejsca w tym moim okienku. W każdym razie, czekaj, ja przesunę troszeczkę, o, to będziesz mnie widzieć. I tak to jest, słuchaj, po prostu, że tłusta pastela jest używana w szkole zazwyczaj. Na pewno próbowaliście to po prostu woskowe kredy. To nie jest to. To jest tłusta pastela malowana, mieszana z olejem. I jest to technika, ja widziałam na jednej wystawie w Sztokholmie, jak artysta robił prawie dwumetrowe obrazy takie. I można je tutaj właściwie rozpuszczać też w specjalnym takim rozpuszczalniku, który nie śmierdzi. Na pewno w Polsce to jest, czy tam, gdzie mieszkacie. I bardzo miękkim pędzlem można rozpuścić i to po prostu wychodzi w ten sposób tak miękutko. Ale co jest fascynujące, to, że można właśnie mieć ten rodzaj struktury, gdzie jest właśnie kredka szkolna, czyli taka kredka i po prostu jest pędzel, gdzie masz właśnie fajną miękkość tego. Ja jestem bardzo zafascynowana tą techniką, chociaż jej nie używam w moim malarstwie, chociażby dlatego, że boję się, że nie sprzedam obrazu. Ale na kursie się bardzo bawię. I ja wiem, że właśnie dostaniesz szok, jak sobie właśnie kupisz tą tłustą pastelę i będziesz używał czy używała gdzieś pół godziny, potem po godzinie. Jest to praca fizyczna, to jest po prostu, trzeba cisnąć mocno, trzeba właśnie mieć odwagę się bawić. Dlatego, że te kolory, jest ich zazwyczaj w tym pudełku jest 48 sztuk, bo tam piszę. Natomiast można kupować innego rodzaju, znaczy mniej i wtedy będzie mniej kolorów. To jest fajna zabawa, bo tutaj jak tworzysz, to po prostu jest 4 warstwy koloru. Jest po prostu kolor żółty, pomarańczowy, fioletowy i bardziej czerwony. Czyli im więcej nakładasz tych kolorów, tym jest większa zabawa. I na przykład właśnie przy tych tutaj zielonych kolorach. Tutaj jest 3 czy 4 kolory zielone, jeden niebieski, jest trochę, nie fioletu, jest tylko niebieski, tak. Czyli tutaj po prostu trzeba być takim odważnym, bawić się i robić niemal wulgarne łączenia kolorów. To daje wspaniałą zabawę po prostu w tym, że dostajesz efekt wspaniały. W każdym razie dostaliśmy, osoby były bardzo zadowolone tutaj. Ja miałam też kurs na Zoomie, no bo tak to w tym czasie to tak jest. Ale nie jest to wspaniała rzecz. Ja zrobiłam rysunek bardzo duży, żeby ludzie to widzieli, że jest po prostu możliwość właściwie tych ruchów. I tutaj są ruchy ręki, czy ruchy, które ja już powtarzam Wam chyba 1000 razy. Diagonalny, horyzontalny i wertykalny. I one są tutaj widoczne. Czyli nie można się pomylić. Po prostu trzeba cisnąć jak najmocniej, żeby to wyszło. Bo po prostu tutaj po prostu cisnęłam tak, że można sobie <laughs> muskuły wyrobić. Myśmy malowali kwiaty, które właściwie taki tulipan wyszedł, no ale półabstrakcyjny. Spróbuj się bawić tym. Tłusta pastela. My jesteśmy przyzwyczajeni do suchej pasteli, którą ja będę robiła za 2 tygodnie i trochę Wam się z nim podzielę, bo to jest fantastyczna rzecz też. Natomiast w tej tłustej pasteli można go używać właśnie w ten właśnie wesoły sposób, taki jak właśnie pokazuję tutaj. I jak właśnie widziałam tego artystę w Sztokholmie, to powiedziałam, wow, wspaniały wynalazek. Pamiętajcie o tym jednym, że jeżeli jakiś artysta znany używał pewną technikę, to po prostu ludzie naśladują tą technikę. Ale jeżeli on nie używał i nie było używane, to po prostu nie wykorzystuje się możliwości tego materiału. W każdym razie u nas artyści są bardziej europejscy. W Szwecji to się po prostu nieraz irytuje, bo wprowadzam techniki, które ja znam z Polski, ale ludzie mówią, oj, dlaczego wprowadzasz to? Na przykład lavering, to o tym wspominałam, gdzie się miesza tusz w 100% i po prostu rozpuszcza rozpuszczonym, właściwie troszeczkę rozpuszczonym i to się właściwie rysuje tak. Ale wracając do tego, próbuj ten właśnie oil pastel, tak, tłustą pastelę i zobaczysz, jaki to wspaniały materiał. Zakończam moje filozoficzne rozważania tego wieczora. No, bo zawsze kursy mam, przeważnie są kursy wieczorem, czyli to już jest po godzinie chyba w pół do dziesiątej jest, no, polskiego czasu. <laughs> Czyli mamy w Szwecji ten sam czas w Polsce. Próbuj, no i trzymajcie się. Cześć!